Partie kupują wyborców, a teraz wyborcy mogą sobie kupić partię. Na portalu internetowym i bodajże eBay wystawiono na sprzedaż legalnie zarejestrowaną w Anglii partię polityczną o nazwie M P trzy. Bardzo dobra partia, bo odtwarzalna. Oferta zawiera nie tylko nazwę, ale także logo, login, hasła wyborcze, stronę internetową i bazę danych zwolenników. Chętnych nie ma. Mimo to z tego pomysłu mogłyby skorzystać nasze polskie partie, bo parę z nich to się nieźle sprzedało i weszło do parlamentu, kilkanaście się źle sprzedało i być może powinny się teraz sprzedać, żeby dostać zwrot pieniędzy za kampanię wyborczą. Taka na przykład Partia Demokratyczna powinna się wystawić na sprzedaż, tylko demokraci kropka P L musieliby przeprowadzić nieznaczną kosmetykę ugrupowania, zmienić przewodniczącego, skład kierownictwa, program, hasła, odzywy, odzewy, yy, sposób działania i ewentualnie ktoś mógłby to kupić. Te, co się dostały do parlamentu, szczególnie Platforma Obywatelska i Prawo oraz Sprawiedliwość, lepiej niech się nie wystawiają w internecie, bo mają straszliwie zainfekowane wirusami programy, które po włączeniu do działania powodują liczne awarie i całkowite zawieszenie się portalu Gadu Gadu. Zresztą obie partie chyba nie mają zamiaru wystawić się na sprzedaż, już się dobrze sprzedały, kupując wyborców i teraz same handlują, na przykład PiS. W internecie powstała strona PiSu, można tam kupić różne rzeczy, ot choćby meble. Meble. Andrzej Lepper kupił sobie tam fotel wicemarszałka Sejmu. Bardzo tanio nabył i PiS drogo może ten zakup kosztować. Dla zainteresowanych podaję adres strony y, PiSu pis małpy com kropka promitacja kropka cztery kropka r p i kropka.